Hejka, z tej strony Dragon Lord, jest ze mną Splitter.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzisiaj, jak widzicie na tapecie, gra Assassin's Creed Brotherhood. Długo oczekiwana premiera już jest w naszych rękach. I pierwsze wrażenia z gry są y, bardzo dobre.
W tej chwili idziemy, aby e, zbadać kowala. Tutaj mamy taką sieć sklepów, którą po prostu musimy badać. E, no i możemy również się ulepszać i wiadomo, im bardziej tą sieć sklepów ulepszymy, tym
Tym więcej po prostu dostajemy pieniędzy w, za, za to, że ktoś kupuje w tym sklepie.
właśnie.
Teraz y, tutaj mamy uzbrojenie, które możemy sobie y, zakupić.
No i które, no, no i które możemy sobie odnowić. No ale dobra, teraz może idźmy do tego wykrzyknika, który znajduje się na naszej minimapie.
Jest to miejsce, gdzie dostajemy misję. Co od razu zauważyłem, to to, że w mieście można, jak widzicie, właśnie jeździć konną. W poprzedniej części gry niestety nie było to możliwe. Przed bramą trzeba po prostu siąść z konia.
No jak widzicie, wchodzimy teraz do pomieszczenia
Filmik możemy przewinąć, jeżeli chcemy. I tutaj mamy pomiń filmik, no i bierzemy Enter.
i pomijamy.
Jeżeli ktoś nie chce oglądać filmików, to dosyć dużo zajmuje czasu, to może sobie pominąć i po prostu grać.
To jest sam początek gry. No jak widzicie, mamy liche uzbrojenie, ale w późniejszym stadium gry mamy do dyspozycji kusze, lance, włócznie, kto co woli. No i wiele innych.
Właśnie zakończyliśmy właśnie drugą sekwencję i zaraz rozpocznie się sekwencja trzecia.
Jednym wielkim plusem jest oczywiście tryb multiplayer, który również wam pokażemy, ale jak widzicie, na razie obczajamy podstawową wersję gry.
W następnym filmiku będziecie już mogli zobaczyć, jak wygląda właśnie ten tryb multiplayer.
No, ale myślę, że jeszcze jeden z takiej podstawowej na pewno zrobimy.
W, później, w późniejszym stadium gry, kiedy nasz asasyn będzie trochę już rozwinięty.
No i tak zaczyna się sekwencja trzecia. Nie powiem wam, ile jest dokładnie tych sekwencji, ale e, grając dokładnie w tą grę naprawdę będziecie mieli dużo zabawy. No może wsiądźmy na konia.
Fajną rzeczą jest to, w to, co zauważyłem, że konia na przykład, jeżeli ktoś idzie, można mu po prostu ukraść. Fajnie to wygląda, bo asasyn ściąga y, takiego człowieka z konia i zabiera mu po prostu go.
No może, może teraz pokażemy. E, O proszę, specjalnie dla was.
No i wsiadamy i mamy konia.
Tutaj widzimy, tutaj możemy sobie ponownie zbadać jakąś sieć sklepów, ale my w tej chwili idziemy do e, tego wykrzyknika. Oczywiście możemy pływać.
Możemy sobie iść do którego chcemy, akurat to jest wykrzyknika, to nie ma większego znaczenia.
No ale jeden z pewny, musimy wykonać trzy te zadania.
Tak.
No jak widzicie, grafika się nic nie zmieniła, jest, jest nadal piękna. E, nadal możemy skakać po budowlach. No chyba muszę przejść na drugą stronę.
Troszeczkę tutaj też dodano nawet więcej misji pobocznych.
No i czas na walkę.
A jak widzicie, to jest y, taka jedna właśnie nam się pojawia z jednej z bardziej misji pobocznych, jeszcze zabijanie jakichś tak, takich przywódców wieży i podpalanie tych wieży.
No tak, e, te, te wieże są jakby pod kierownictwem Borgiów. Oczywiście postać historyczna. Kto się uczył historii, ten wie.
A kto nie, to może sobie poczekać, polecam Wikipedię.
Tutaj możemy również kopać właśnie tak teraz przeciwnika w czuły punkt. E, on się nam jakby nachyli.
Również możemy robić jakby takie przejścia pomiędzy walkami. Jeżeli zabijemy kogoś takim mocnym ciosem, możemy przeskoczyć na drugiego gracza i nawet silnego gracza możemy w ten sposób zabić.
No tak, mamy również takie kombinacje między e, pistoletem a mieczem. Może uda mi się to pokazać. W tej chwili bardzo mocne ciosy dostałem.
O!
Oj, trzeba się uzdrowić.
Jak w poprzedniej części gry zmiana broni jest taka sama, uzdrowienie też, nic się pod tym względem nie zmieniło.
Coś mi nie idzie, przeciwnicy są trudniejsi. E, te małe takie diamenciki, które widnieją nad nimi, e, jest to po prostu ich pasek życia. A jak widzicie, dodano nowe animacje.
Bo widzicie, teraz właśnie tak, teraz właśnie tak przeskoczyliśmy z jednego przeciwnika na drugiego.
No i widzimy brutalne zakończenie. No, kapitana wieży nie zabiliśmy, bo on właśnie nam uciekł. E, ale e, jest taka podpowiedź, że właśnie oni zmieniają się po świcie. I tak jakby o wszystkim za zapomniał, że ktoś na niego poluje.
A my w tej chwili idziemy właśnie do tego wykrzyknika. W tej chwili mamy do niego e, pięćdziesiąt dwa kroki.
Te kroki są dość pomocne, możemy sobie zobaczyć, jak daleko mamy do, do jednego wykrzyknika. O, już tutaj go widać.
Szybciej jest górą, ale nie będziemy zwracać na siebie uwagi. No właśnie, tutaj chyba proszą nas, abyśmy to zbadali, jednak nie. E, no i wchodzimy w interakcję. Ezio.
Welcome to the Rosa in Fiore, stranger.
No może pomińmy, nie będziemy wam spoilerować. Zgromadź pieniądze niezbędne do uratowania porwanych z Rosa in Fiore z rąk handlarzy niewolników. Oczywiście musimy akceptować, bo jest to misja główna.
Czekamy na wczytanie się gierki. Ekran wczytywania, jak widzicie, dalej nic nie zmienił, możemy sobie tak.
Możemy sobie tam pójść tam jakieś walki. No i idziemy do tego zielonego e, punktu na naszej mi minimapie. No oczywiście możemy kraść, ale na brak pieniędzy raczej nie będziecie narzekać. E, jak widzicie, jest to sam początek gry, a już mamy na koncie ponad cztery tysiące e, pieniędzy.
No właśnie ukradliśmy trochę pieniędzy.
No i przepłyniemy sobie. Aha, nie możemy korzystać z pływania, więc musimy po prostu iść, e, iść naokoło. No, takie utrudnienie.
Może sobie tutaj damy radę przeskoczyć, mi się tak wydaje. O tutaj.
No, mo-, no może damy radę. Raz, dwa. Jesteśmy na drugiej stronie. No oczywiście głównym celem, głównym celem tej gry jest zlikwidowanie e, wszystkich członków rodziny e, Borgiów. No a wszystko zaczęło się od tego, że właśnie Borgiowie najechali na willę Ezia, e, zginął tam jego wujek, no i on, no i on oczywiście chce go pomścić. No i pewnie również dostaniemy taką listę, e, kogo mamy zabić.
Dzisiaj dopiero odpaliliśmy gierkę, więc jeszcze troszeczkę musimy obczaić, co tam jest.
Jeszcze musimy się zająć trybem multiplayer.
Właśnie chciałem też powiedzieć, że zamówiliśmy już na Allegro gierkę Dragon Age dwa, więc jeżeli tylko jak przyjdziemy, to zaraz obczaimy i zrobimy z niej również filmik.
No tak, już mam nadzieję, że idzie do nas, że w, w tym tygodniu już, już do nas przyjdzie.
Już dochodzimy, jak widzicie, do punktu.
No i statek. Punkt kontrolny.
I have your money. Let her go.
Później będzie walka. O.
Później teraz, teraz musimy wszystkich zabić.
Widzimy, że animacje są kompletnie nowe. Mamy nowsze uniki. E, te kombosy są znacznie szybsze. E, możemy drwić z przeciwników. Wtedy właśnie on jakby się na nas e, będzie e, bardziej chciał nas zabić. E, wtedy odsłoni. E, no i po prostu idealna okazja po to, aby go skontrować.
Uleczymy się.
Zmieńmy broń na miecz. O właśnie, strzeliłem w niego. Atak z wyskoku. Widzimy dwa i pół tysiąca funtów. No i tutaj ucieka nam e, kapitan, ten taki krzyż.
Odzyskaliśmy z powrotem nasze pieniądze.
Dobra, nie będę z nimi wchodził w bójkę. Widzimy, strzelają do nas. No, raczej nie złapię.
I jak widzicie, jest tam.
O, jest, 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 jest. E, zmieńmy sobie może broń. No i właśnie możemy również podpalać wieżę.
I teraz go właśnie gonimy.
No i koniec.
I zabiliśmy go.
I teraz możemy podpalić wieżę. Podpalimy ją.
Musimy po prostu na nią się wdrapać i na samej górze wciskamy sobie spację.
Jak widzimy, strzelają do nas e, z różnych broni, między innymi z kuszy. Kuszy, ale jak już wcześniej wspominałem, również będzie do naszej dyspozycji, ale to w późniejszym stadium gry, to jest dopiero sam początek, trzecia sekwencja. O, widzimy, teraz mamy broń palna. E, może z drugiej strony, o tak. Oj, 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 oj. Że się chwycę, się uzdrowię.
No nie da rady, musimy tam wejść i wszystkich pozabijać.
No i zatrzy- zatrzymamy, zatrzymamy na chwilkę i pokażemy wam już, jak będziemy na samej górze, bo chwileczkę nam to zajmie. Nie będziemy marnować waszego czasu.
Dobra, już ich się pozbyliśmy. Teraz postaram się go zrzucić z Gzymsu. Tylko niech tutaj podejdzie.
Było to również możliwe w jedynce i w dwójce.
Nie no, w jedynce raczej nie. O, właśnie tak to wygląda. No i poszedł do wody się kąpać. Teraz musimy jakoś tutaj wejść. No, trudna sprawa. Na wieżę możemy do, wejść dopiero wtedy, e, gdy zabijemy kapitana. Może tędy nam się uda.
No. No i teraz do góry. I do góry.
A tak, teraz w bok. Tak. Jeszcze raz w bok.
I tu już mamy okieneczko. I już jesteśmy. I teraz będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda właśnie takie podpalenie wieży.
No i shift. I wieża została podpalona. Takich wież jest kilka. No w sumie podpalanie wież to jest podstawa właśnie Brotherhood. Możemy również możemy również tworzyć własne bractwo asasynów, gdzie będą nam pomagać. Dobra, e, tak wygląda gra Assassin's Creed Brotherhood, część pierwsza, sam początek gry. Myślę, że pokazaliśmy wam dobry fragment gry. E, śledźcie nasz kanał, bo już tak jak Lord Dragon mówił, będzie gameplay z Dragon Age dwa, e, Crysis dwa też się szykuje.
Tak.
E, więc dobra, już ich się pozbyliśmy. Teraz postaram się go zrzucić e, z Gzymsu. Tylko niech tutaj podejdzie.
Było to również możliwe w jedynce i w dwójce.
Nie no, w jedynce raczej nie. O, właśnie tak to wygląda. No i poszedł do wody się kąpać. Teraz musimy jakoś tutaj wejść. No, trudna sprawa. Na wieżę możemy do, wejść dopiero wtedy, e, gdy zabijemy kapitana.
Może tędy nam się uda.
No. No i teraz do góry. I do góry.
A tak, teraz w bok. Tak. Jeszcze raz w bok.
I tu już mamy okieneczko. I już jesteśmy. I teraz będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda właśnie takie podpalenie wieży.
No i shift. I wieża została podpalona. Takich wież jest kilka. No w sumie podpalanie wież to jest podstawa właśnie Brotherhood. Możemy również tworzyć własne, możemy również tworzyć własne bractwo asasynów, gdzie będą nam pomagać. Dobra, e, tak wygląda gra Assassin's Creed Brotherhood, część pierwsza, sam początek gry. Myślę, że pokazaliśmy wam dobry fragment gry. E, śledźcie nasz kanał, bo już tak jak Lord Dragon mówił, będzie gameplay z Dragon Age dwa, e, Crysis dwa też się szykuje.
Tak.
E,